Wróciły letnie upały, więc poszukamy trochę ożywczego cienia w środku lasu. Pani Adrianna pyta, czy zawsze w komunikacji miejskiej powinno się zwalniać, czy trzeba zwalniać miejsce osobom uprzywilejowanym, osobom starszym. Czasami po powrocie z pracy, po wielu godzinach wysiłku czuję się sama tak zmęczona, że nie czuję się na siłach, aby stać tych kolejnych kilka przystanków i czuję się równie uprawniona do tego, żeby miejsce zajmować. Pytanie to moim zdaniem dotyczy zarówno mężczyzn i kobiet. Znaczy każdy z nas może czuć się na tyle zmęczony, chory, bez sił, żeby się zastanawiać, czy faktycznie powinien zwalniać to miejsce. Powinniśmy pomagać innym, o ile faktycznie sami tej pomocy nie potrzebujemy w danej chwili. Bo to mijałoby się z celem, gdybyśmy próbowali pomóc komuś, kto może tej pomocy mniej od nas wymaga, samemu sobie szkodząc wtedy. No dlatego trzeba ocenić najpierw, czy faktycznie czujemy się na siłach i czy za bardzo sobie sami nie zaszkodzimy. Nie chcę tutaj usprawiedliwiać osób, które nie zwalniają miejsca, bo mają takie widzimisię, ale problem trochę istnieje, ponieważ czasami negatywnie oceniamy ludzi, którzy zajmują te miejsca, czy nawet też negatywnie oceniamy ludzi, którzy zajmują miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnościami. Czasem widzimy tam jakiś świetny samochód, nawet jest legitymacja za szybą uprawniająca do korzystania z tych miejsc, ale i tak jesteśmy skorzy do tego, żeby skrytykować kogoś, kto o pełni sił wysiada z tego samochodu i idzie do centrum handlowego. Bywają takie sytuacje, w których niepełnosprawność nie jest widoczna na pierwszy rzut oka i no, moglibyśmy popełnić spore faux pas, sporą gafę, zwracając uwagę komuś, bo ten ktoś nie dość, że może mieć jakąś chorobę, to jeszcze musi się tłumaczyć ludziom i udowadniać, że ją ma. Znam takie przypadki i są to przykre sytuacje. Więc ostrzegam tutaj przed zbyt szybkim ocenianiem ludzi. Zachęcam jak najbardziej do tego, żeby pomagać, żeby zwalniać, żeby nie zajmować miejsc parkingowych dla osób z niepełnosprawnościami, jeśli nam się nie należą, ale też przestrzegam przed zbyt szybką oceną. I podsumowując, jeśli czujemy się nie na siłach, żeby zwalniać miejsce, to rzecz jasna nie musimy. Dotyczy to również mężczyzn. Styrany mężczyzna po 8-10 godzinach pracy nie musi zwalniać koniecznie miejsca w tramwaju kobiecie 25-30-letniej, tylko dlatego, że jest kobietą. To by się wtedy kłóciło w ogóle z ideą pomocy.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał.
Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!